Rok dwa tysiące trzynasty przynosi nowe zmiany, jak wiemy. Święta, święta i po świętach Sylwester udany. Tak więc... Nie no, ale chusta zostanie. <laughs> Już tak się nie zmieniajmy. Tamte okulary się rozpadły, więc trzeba nowe. Dobra, witam was w trzynastym już odcinku Kupy! Numerek trzynaście.
Dwunastym.
Proszę cię, nie myl mnie.
Dwunastym.
Dwunastym.
Haha.
Pierwsze pytanie w nowym roku! Jesteś kiełbasą w ubraniu, czy jesteś człowiekiem? Nie, jestem człowiekiem w ubraniu z kiełbasą. Kiełbasa, co myślisz o hitach gier dwa tysiące dwunastego roku? Były w sumie spoko. Nie było na co narzekać, chociaż stwierdzam, że rok dwa tysiące jedenasty poprzedni był o wiele bardziej ciekawszy pod względem ilości takich tytułów, które miażdżą pozostałe konkurencje. Ale rok dwa tysiące trzynasty za to zapowiada się zarąbiście. Pytanie. Mam takie zadanko, pytanko. Najpierw podam informacje, na podstawie których będziesz musiał rozwiązać zadanie. Go! Mama Cześka kupiła w sklepie pięć kilo jabłek o smaku pomarańczowym. Z tego wszystkiego ojciec zjadł trzy sztuki, matka pięć, a Czesiek osiem. Pytanie. W którym roku przed naszą erą pojawiły się pierwsze opady śniegu? <clears throat> Saddam Hussein, iracki polityk, jedyny marszałek Iraku, generał, prezydent i faktyczny dyktator Iraku w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące trzy. Z wykształcenia prawnik, został stracony przez powieszenie. W ciągu swojego życia nigdy nie widział śniegu. Zagrasz w Luna Game? Nie pytaj dlaczego. Dlaczego? Kim tak naprawdę jest Tobi w Naruto? Jeśli czytasz mangę, to już dawno powinieneś wiedzieć, kim jest Tobi. Jeśli oglądasz anime, no to chyba poczekasz co najmniej jeszcze z rok. Czemu mydło ma różne kolory, a piana i tak jest biała? Czemu ludzie mają różne kolory, a white power? Nagrasz Hound The Real Slender Game polskiego studia Paranormal Devs? Oglądałem gameplaye na YouTube i gameplay u nas tutaj na kanale byłby godzinę, może by miał ze sto wyświetleń, bo tak naprawdę to jest yy, jedna wielka nuda. To znaczy klimat ma i coś tam takie pierdoły, ale to za długo by to trwało. Dlaczego nie masz dziewczyny? Bo mam kiełbasę. Mogę ci zajebać? Jestem nietykalny.
Widziałeś? Ile waży święty Mikołaj po zjedzeniu obiadu? Tyle samo, ale najgorsze jak zje karpia, wtedy się udławi osioł i pff, świąt nie będzie. <laughs> Dlaczego żywi się martwią, skoro martwi się nie żywią? Skoro Dariusz to Darek, to dlaczego Mariusz to nie Marek? Masz, czy chciałbyś mieć partnerstwo na YouTubie? No mamy, kurde, tylko trzeba to tam troszkę poogarniać, nie? Żeby tam jakieś miniaturki, jakieś reklamy. Wpierdoliłeś wszystkie korby, które pokazywałeś w kulisach? Nie wszystkie, bo oprócz mnie są jeszcze w domu trzy osoby. Dlaczego jesteś tak zajebisty, ale masz tak mało wyświetleń? Pytanie dwa. Dlaczego wpadłem na ciebie, jak wpisałem w szukarce YouTube'a kupa? Co to jest szukarka? Ale dobra, mniejsza z tym. Mało? Bo kupa to tak właściwie inaczej gówno, nie? I, a to jest taki program, w którym odpowiadamy na wasze głupie pytania. A tak na serio, to wszystko zależy od was. Ostatnio stuknęło nam tysiąc widzów. To jest normalnie szok, że w ciągu pół roku udało nam się tak. Przed końcem roku tysiąc sto już było. Naprawdę dziękujemy wam yy, z całego serca. Ja i ten bambus za kamerą. To jest po prostu niesamowite. Może, może nie jest to jakaś taka zarąbista ilość, ale na poprzednim moim koncie yy, przez cztery lata nie udało mi się wbić nawet pięciuset widzów. Także no widać, że kanał się rozwija. Dziękujemy. Która godzina? Do pizdy. Jesteś prawiczkiem? Jestem lewiczkiem, ale nie jestem za lewicą ani prawicą. Pokażesz nam swój pokój? To mój pokój. Zatańczysz makarenę? No dobra. Dobra, kurde. Co sądzisz o użytkowniku niekryty krytyk? Użytkownik jak użytkownik, tylko że popularniejszy niż ja. Biegasz na rzęsach, a ty jesz uszami. Uszka w barszczu. <laughs> Po co laski się bzykają? Po to, żeby się oglądał na swoim ekranie i czerpał z tego przyjemność w domu. Zrobisz gameplay ze Slender Woods? Ponoć ma fabułę. Nie, zrobię gameplaya ze Slendera The Arrival, który nadchodzi. Obejrzyjcie trailer. Bardzo fajny będzie. Dlaczego nie pokazałeś swojego prawdziwego komputera, tylko jakiś szmelc? No, bez urazy. Szmelc to ty jesz w domu. Na obiad. A nie, to szmalec. Coś czysto masz w pokoju, co ile w nim sprzątasz? Bo to było nagrywane przed świętami, a przed świętami zazwyczaj sprzątam, nie? Dlatego tak fajnie czysto było. A normalnie też jest czysto. Co tydzień walę, sprzątam. Masz kobietę czy twojego wspólnika?
Naprawdę, wspólnika przez sy, u otwarte, jeszcze chyba przez dwa A. Wspólnika jak już, piszcie dobrze. Polska mowa być trudny, nie? Tak, mam swojego wspólnika, jego. Co uważasz o innych youtuberach, na przykład S K K F, Rock, Rojo i tak dalej? Już kiedyś coś mówiłem na ten temat, ale z tych wszystkich, których tutaj wymieniłeś, oglądam tylko właściwie Roya. Podoba mi się jego podejście do tego i pozytywnie yy, pieprznięty koleś z niego jest. Oczywiście bez urazy. Poza tym lubię jego serię yy, Horrojki we wtorki, o ile to tak się kiedyś nazywało. I Happy Wheels, nie? Czy pokażesz, co dostałeś pod choinkę? Nie wiem. Czy grałeś Far Cry trzy? Czy jest fajna? Tak, grałem Far Cry'a trójkę już na początku grudnia, przeszedłem i naprawdę mogę polecić. No z tym, że poczułem pewien niedosyt po odejściu pewnej postaci. Chyba się domyślacie jakiej. Ile macie lat? Po dziewiętnaście. Ile razy w tygodniu idziesz do monopolowego modlić się do Allaha? Nie, ja idę do spożywczaka modlić się do Buddy. Czy wkurza cię, że po premierze jakiejś gry, na przykład Far Cry trzy, tak wiele osób nagrywa filmy z niej? Chcą, to niech nagrywają, to jest ich sprawa, ich polityka kanału, a to, że materiał w takich ilościach się pojawia hurtowych, no to to już nie mój interes, po prostu olewam to ciepłym moczem. Zresztą ja samemu przechodzę grę i już. Jakiego koloru jest biała ściana? I tu pewnie myślicie, że powiem czerwonego, albo kakaowego, albo jakiejś kurde śliwki węgierki. Nie! Powiem, że jest biała. Co palisz przed nagraniami? <laughs> Żydów! <laughs> Pytanie niemoralne. Skrytykujesz sędzię Annę Marię Wesołowską i sąd rodziny, będąc pomalowanym i przebranym za wampira z Ukrytej Prawdy. To był odcinek sto piętnasty, obejrzyj, polecam. Oczywiście na wizji to zrób. Bo teraz nie będę się szykował na Halloween, które już kurna było bagatela, chyba dwa miesiące temu. Albo miesiąc, jeden kij. W każdym razie widziałem ten sto piętnasty odcinek. To jest po prostu tak żałosne, tak głupie, ale śmiałem się na tym, naprawdę. Każdy odcinek tych trudnych spraw, dlaczego ja, pamiętniku z wakacji, jest taki sam.
Tego nawet nie trzeba przerabiać.
No. Co was natchnęło, żeby robić przeróbki sąsiadów i kiedy będzie następny odcinek? Natchnęło nas nasze natchnienie, które tchnęło w nas swe natchnienie. A tak na serio po prostu stwierdziliśmy, że możemy spróbować złapać się tematu tych przeróbek, bo przeróbki z sąsiadami głównie polegały na tym, że jak, jakiś dzieciak choćby nawet z podstawówki wpisywał jakieś gówniane teksty w Iwonę, potem to przetwarzał, montował w Movie Makerze i wrzucał na YouTube, a tego było od groma. Tymczasem przeróbek z dubbingiem było bardzo mało, no to postanowiliśmy wziąć się za nie, a, a to był praktycznie strzał w dziesiątkę i to jest y, dobry pomysł, ponieważ y, no, wyświetlenia mówią same za siebie. A kiedy będzie następny odcinek? Nie wiem. Kiedy nam się zachce zrobić. Czy myśleliście o sparodiowaniu urywków z jakichś dobrze znanych filmów typu Pulp Fiction?
Dobry pomysł. Możemy sparodiować. Jeździłeś kiedyś komarem? Jeśli tak, to jakie wrażenia? A jeśli nie, to czemu nie? Jeździłem na pszczółce Mai i na mucha, która lata koło ucha. Podaj swoje ulubione zespoły muzyczne. Okej, trochę ich jest. thirty Seconds to Mars, A C D C, Avenged Sevenfold, Blue Stahli, Breaking Benjamin, Bush, Datsik, Disturbed, Dragon Force, Flow, Guns N' Roses, Hot Action Cop, Iron Maiden, Joe Satriani, Johnny Cash, Limp Bizkit, Linkin Park, Marilyn Manson, Mat- Metallica, Noisia, One Ok Rock, Papa Roach, Three Days Grace, Pendulum, Prodigy, Rise Against, Sabaton, Rob Zombie, Seether, Skillet, Story of the Year, Sum czterdzieści jeden, The Offspring i The Chemist i jeszcze wpis do innych, które słucham pewnie po jednym kawałku. Ale nie myślcie, że ja, jak wymieniłem tą listę, to że znam każdego perkusistę, każdy album z każdego roku i kurde każdy kawałek. Po prostu słucham to, co mi wpadnie w ucho. Myślisz, że będzie koniec świata? Kurwa, koniec świata! Będzie dwudziestego pierwszego grudnia, dzisiaj mamy drugiego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Zginiemy! Jak jest po chińsku kolarz?
骑自行车。
Tak. Trzy dni temu wyszedł nowy Slender Hunt The Real Slender Game. Stworzyli go w Polsce, menu gry odnowione, grafika jest nowa i tak dalej. Grałem z kolegą, jest naprawdę godny uwagi, to jest moje pytanie, zrobisz z niego jakiś filmik? W tym odcinku ktoś wcześniej zadał pytanie co do tego Slendera i już powiedziałem na ten temat, więc y, nagram tylko Slendera The Arrival, który wychodzi już niebawem, bo podobno gdzieś na początku tego roku. Tak więc nakręcę całą serię z tego gameplayów. Zapuścisz wąsy? Nie, wąsy może nosić tylko Adam Małysz i mój kolega Sławek, którego pozdrawiam, a pewnie mnie nie obejrzy. Czemu w Meti nagrałem tylko gówniarza? Wszyscy myślą, że to w Tibii grają dzieci, czuję się pokrzywdzony. <laughs> Nie jesteś sam. Będę empatyczny. Też będę pokrzywdzony, mimo że w to nie gram. Jak wam się udało przeżyć dwudziestego pierwszego grudnia? Pytanie na zapas. No kurwa, tych pytań z dwudziestego pierwszego grudnia jest naprawdę dużo. No jakoś nam się udało. Zbieraliśmy kurde zapasy, uczyliśmy się mowy ptaków przez dziesięć lat. Skakaliśmy z okien, gwałciliśmy, paliliśmy, zabijaliśmy. I przeżyliśmy. Co myślisz o końcu świata? Czy wszyscy zginiemy dwudziestego pierwszego grudnia? dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku wydarzy się to samo, co dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku, czyli nic. Czemu jestem pralką? Da się to jakoś zmienić? Pewnie.
Dłuższe życie każdej pralki to wagon.
Czy dynamo rowerowe jest w stanie zastąpić alternator w samochodzie? Jak jeździsz na rowerze samochodem, to teraz wchodzi hybryda i elektryczność, dziwko. Zdziwiony, że nie ma końca świata? Co sobie kupisz na święta?
Nie jestem zdziwiony, ponieważ nie wierzyłem w to gówno. Poza tym Majowie się tak ugadali, że poszli w pizdu na emeryturę po sześćdziesiątym siódmym roku życia i teraz czerwcowie będą siedzieć w tym szambie. Jaka jest różnica między trumną a długopisem? Taka, że trumna nie pisze, a w długopisie nie da się leżeć. Chyba że wsadzisz sobie go do dupy, to on będzie w tobie leżał. Da się w lolu zbudować mury obronne? Pff, chuj wie, nie gram w takie dziadostwo. Bez obrazy. Nagrasz coś po wódce? Wrócę za pół godziny.
Wiedzieli z tym pasterzem Betlejem. Rozkosznie. Chuj, chuj, kurwa. Ah. Oh. Kurwa. Nigdy więcej nie piję.
A teraz powróćmy do rzeczywistości. Czemu G Z Studio nie robi filmów, poddali się czy pracują nad Splinter Cell? Owszem, pracują nad Splinter Cell i wcale się nie poddali, ponieważ ciągle wydajemy Second Shifta, nad którym pracuję przy scenariuszu, udzielam głosu i tak dalej, i tak dalej. A także w przyszłym roku będzie dużo projektów nowych. Skąd się wzięła nazwa kombinerki? Ponieważ ktoś za dużo kombinował i wykombinował. Kombinerki. Więc to już koniec odcinka dwunastego. Znowu się pomyliłem na początku. No nic. Jak dawno się kupy nie robi, <laughs> to potem się traci rachubę. To jest taka, taka życiowa myśl na przyszłość ode mnie. Tak więc sayonara.